Usiądź wygodnie w cichym i spokojnym miejscu, gdzie możesz poświęcić chwilę na świadome rozpoczęcie nowego dnia. Zamknij oczy i skieruj uwagę na swój oddech. Pozwól sobie na zatrzymanie się i pełne otwarcie na ten moment. Weź teraz kilka głębokich oddechów. Wdech i długi, spokojny wydech. I jeszcze raz. Poczuj, jak z każdym oddechem wypełnia cię spokój i lekkość. Twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej, a twój umysł otwiera się na piękno nadchodzącego dnia. Teraz powiedz w myślach: dziękuję za nowy dzień i za dar życia, który przenika mnie i cały wszechświat. Z wdzięcznością przyjmuję wszystko, co jest przede mną, otwierając swoje serce na miłość, radość i harmonię. Niech każdy mój krok, każda myśl i każde uczucie będzie wyrazem miłości, pokoju i wdzięczności dla boskości obecnej we mnie oraz w każdym człowieku. W tej chwili z miłością i łagodnością wybaczam sobie wszystko, co mogło być niezgodne z moim najwyższym dobrem i planem mojej duszy. Weź teraz kilka głębokich oddechów. Wdech i długi, oczyszczający wydech. Poczuj, jak każda twoja myśl staje się spokojniejsza, a serce wypełnia harmonia. Teraz prześlij światło i miłość do wszystkich istot. Niech strumień światła płynie do serc wszystkich ludzi, napełniając je blaskiem zrozumienia, współczucia i pokoju. Niech światło otula całą ziemię, wypełniając każdy zakątek planety spokojem i harmonią.
Niech strumień miłości obejmie wszystkie serca, wypełniając je harmonią, łagodnością i głębokim współczuciem. Przysyłam błogosławieństwa każdej istocie, życząc jej wszelkiego dobra, miłości i wewnętrznej równowagi. Widzę w was światło, waszą boską istotę i życzę, abyście zawsze podążali ścieżką zgodną z planem waszej duszy dla najwyższego dobra waszego i innych. Niech wyższa wola wypełni wolę ludzką, kierując nas ku celom, które głęboko znamy w swoich sercach. Niech ten boski plan realizuje się przez nasze działania w jedności z mądrością istnienia. I teraz pobłogosławmy ziemię i ludzi. Niech światło, miłość i moc przywrócą pokój i harmonię na ziemi, wypełniając każde serce radością i świadomością jedności. Błogosławię każdemu człowiekowi z przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, życząc mu życia pełnego światła, miłości i spełnienia. Niech światło, miłość i moc wszechświata prowadzą nas wszystkich ku harmonii i pokoju, abyśmy stali się świadomymi uczestnikami planu stworzenia. Wspólnie budujemy świat pełen miłości, wsparcia i prawdziwego zrozumienia. Teraz powróć do chwili obecnej. Delikatnie skieruj swoją uwagę z powrotem na oddech. Głęboki wdech i długi wydech. Jeszcze raz wdech i spokojny, długi wydech. Poczuj swoje ciało w przestrzeni, w której się znajdujesz. Usłysz dźwięki otoczenia. Delikatnie porusz palcami dłoni i stóp. Jeśli chcesz, przeciągnij się łagodnie, otwierając swoje ciało na energię nowego dnia.
Przywołaj intencję, z którą chcesz rozpocząć dzisiejszy dzień. Pomyśl o tym, jak możesz uczynić każdy krok, każdą myśl i każde działanie wypełnionymi miłością, światłem i pokojem. Kiedy poczujesz gotowość, powoli otwórz oczy i z radością zacznij ten nowy dzień, niosąc w sobie harmonię i wdzięczność. Spójrz na ten dzień jak na nową szansę, aby wnosić światło i miłość do świata. Światło, miłość i moc wszechświata są zawsze z Tobą. I z tą myślą zacznij ten nowy dzień.